Czy to się nagrywa? Nagrywa. Dobra. To co? Pierwsze co? Jesteśmy na robocie. Dzień dobry wam wszystkim. Wtorek. W poniedziałek mnie nie było w pracy, no bo po prostu stwierdziłem, że bank holiday ja zostaję w domu, odpocznę. Z tego względu, że też miałem weekend dosyć mocno zajęty. Co wam jeszcze powiem? Byłem na festiwalu w weekend, w sobotę w Portsmouth na Victorious. Musiał zabrać kable. Będę musiał zabrać kable, słuchajcie, bo jednak nie naładowałem baterii. Także to idzie ze mną do roboty. Także weekend udał nam się wspaniale, słuchajcie, byłem na festiwalu i to jest super. Trochę tam nagrałem, gdzieś tam to dorzucę, później wam powiem gdzie. Dobra, sprawozdanie z pola bitwy trzeba zrobić, tak? Bo ta bateryjka nie była naładowana z rana, to moja wina. Z update'ów z roboty to jest tak, że mamy tutaj już praktycznie wszystkie szafki pomalowane na drugi raz. Tu Jacek dopieszcza, ja jeszcze dopieszczę trochę tą wyspę i będziemy mogli zająć się środkami, więc plan jest taki, że jutro może będziemy kończyć tą kuchnię w środę i będziemy przeskakiwać już dalej. Konserwatorium mamy pomalowane, słuchajcie. Sporo pracy z tą kuchnią. Tu jest najwięcej bajerów ogólnie, ale no nic. Tutaj konserwatorium mamy zrobione. Już muchy nam tutaj srają ogólnie, więc musimy jak najszybciej stąd spadać. Otworzę te drzwi. A jeszcze się otwiera. To wszystko chodzi odwrotnie tutaj w ogóle. Całe konserwatorium na zewnątrz jest pomalowane elegancko. Wszystko jest pięknie dopieszczone. <clears throat> Poprawiane drugi raz. Farba jest po prostu znakomita. Naprawdę dobry i kolor jest fajny, wiecie, ona wszystko pięknie pokryła. Wczoraj chłopacy byli w pracy, w poniedziałek mnie nie było, więc też żadnego update'u nie wrzucałem. Ale wszystko mam pomalowane, odświeżone, nawet nie wiadomo, czy to było malowane, czy nie. Także wszystko jest zrobione. Jeżeli chodzi o tą stronę. Zostało oczywiście nam w tym naszym projekcie całym ta łazienka u góry i papier do położenia. Ale my to przedłużyliśmy tą robotę trochę, bo plan pracy był na 3 tygodnie, ale wyjdzie z 3,5. Ze względu na to, że zaczęliśmy malować wszystko od środka, wszystkie te szafki, drzwiczki po obu stronach i tak dalej, więc no niestety to jest czas. Ale żeby to wszystko wyglądało ładnie, no to trzeba było to zrobić. I tyle chyba. Co jest z tą baterią? Kurde, nie wiem, czy ja nie muszę kupić nowej baterii w takim razie. No ale nic. Kontynuuję. Byłem w weekend na festiwalu. Także zobaczycie filmik, albo już go widzieliście, bo dzisiaj go wrzucam. Także będą dwa filmiki.
Mam jeszcze jeden filmik do pokazania, bo latałem dronem, jak byliśmy na wakacjach i tam sobie wszystko skombinowałem w jedną całość. To jest 30 tam kilka minut samego drona po Francji. Także może uda mi się też to wrzucić. Dalej czekam na update od Grzegorza, jak tam z tymi odcinkami z wakacji, ale nie napisał do mnie jeszcze, więc nie wiem. Może jest zajęty, a może się już w ogóle tym nie zajmuje. Nie mam żadnego pojęcia, więc się dzisiaj mam zamiar dowiedzieć. Poza tym co, odnośnie projektu jesteśmy daleko. Brama pomalowana, kuchnia kończymy. Sporo, sporo pracy, bo to nie jest, wiecie, to gdybyśmy mieli tylko samo pomalować, może ściany i sufit, to już byśmy dawno stamtąd wyszli. Ale te szafki to jest bardzo pracochłonne i żeby to zrobić dobrze, to też nie można na pałę malować, wiecie, za szybko, bo gdzieś farba się zleje na krawędziach albo będą jakieś zacieki i tak dalej. Aby to wszystko było ładnie, to trzeba poświęcić temu czas. Będzie ciężko nam się znowu rozstać z tym projektem, bo projekt jest bardzo fajny. Klientce się podoba. Wysyłałem jej filmiki na WhatsAppa, więc bardzo zadowolona, to jest najważniejsze. I tyle. No i jeszcze mamy, mówię, tą łazienkę u góry do zrobienia, ale to tam wpadniemy już w 2-3 osoby, to też szybko pójdzie. Albo w dwie osoby, a ja będę robił tapetę i będziemy lecieć już na następny projekt. Tyle od nas. Także na tą chwilę malujemy, malujemy, malujemy i cały czas do przodu z update'em. Także zrobię wam na koniec dnia rzut, jak to wygląda, ale jeżeli chodzi o kolor, możliwe, że się dużo nie zmieni. Dlatego te update'y codzienne są trochę takie słabe. Nie wiem, czy ten filmik w sumie nie pojawi się dopiero jutro, bo wtedy będziemy mieli już środki pomalowane. Zobaczymy zresztą, ile tego czasu tutaj ja zajmę na tej kamerze. Let's go! Ciężki to dzień, ale najważniejsze, że daliśmy radę i byliśmy sami dzisiaj z Jackiem. Radka dzisiaj nie było, bo go bolała głowa. Czy co? Czy miał gorączkę? Może nie wiadomo, jaka to była gorączka. Mam nadzieję, że nie ta gorączka. Także co? My mamy kuchnię praktycznie pomalowaną, oprócz tych nieszczęsnych środków, ale wszystkie inne elementy mamy zrobione dwa razy albo i trzy razy nawet, bo trzeba było jeszcze przejść, sprawdzić to dookoła, także cała ta wyspa, wszystkie te półki, szafa, szafa, w ogóle jeszcze raz wam pokażę, jak ta kuchnia cała wygląda dookoła. Szuflady, one będą szły w inny kolor. Tutaj pierdoły, ta szafa, te drzwi jeszcze od lodówki musiałem ustawić, wyobraźcie sobie. I musiałem je przyszlifować, bo one się dotykały podczas zamykania. Także sporo tych elementów, sporo, naprawdę sporo do pomalowania. Dzisiaj tu mieliśmy, ale jutro myślę, że spokojnie kuchnia praktycznie będzie zamykana. Jeszcze mamy, myślę, że sobie jeszcze tam tacza zrobię na parapecie, bo nie do końca mi się podoba ten plaster. Nie, więc to poprawię. Rozmawiałem z klientką i powiedziała mi, że mogę przyjechać z dziećmi na basen.
Zrobić to? <laughs> Pewnie to zrobię. Słuchaj, dwa razy nie musi mi tego powtarzać. A jak ja dzisiaj dzieciakom to powiem, no to powiedzą, tato, kiedy, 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 kiedy? <laughs> Także jeżeli chodzi o robotę, to mamy dobry progres. Pani powiedziała, że mi dopłaci za te dodatki. Dodatki, czyli wszystkie drzwi malowane od środka, szafki malowane od środka. Także sporo dodatkowej pracy to zostało zrobionej. Wspomniałem jej tak delikatnie, no, czy tam moglibyśmy się rozliczyć za te rzeczy dodatkowo. Ona mówi, no oczywiście, pewnie, tak, podaj mi, ile, bla, bla, bla. Powiem wam, że takich klientów uwielbiam, rzadko ich spotykam na swojej drodze, ale tu pieniądze nie są problemem, raczej chodzi tylko o to, żeby zrobić dobrze pracę i to jest najważniejsze, także tak to się tu wam pochwalę. Pochwalę wam się, że tutaj to jest chyba raczej pod napięciem. Już teraz raz to dotykałem podczas tego balonu, odcinku z balonem i powiem wam, nie jest to przyjemne. Ale tam jeden czarny patrzy na mnie, drugi kremowy sobie leży, tamten chodzi. Potężne zwierzęta, powiem wam szczerze. Z bliska oczywiście, bo z daleka to nie za dużo widać. Także tyle, jeżeli chodzi o zwiedzanie okolicy. Samochód jeszcze nie wrócił do garażu tutaj, bo chyba podłoga dalej schnie temu kierowcy. Miał pokazać nam tego Bentleya i silnik, ale jeszcze przyjdzie na to pora, na pewno go upoluję. Tylko ostatnio w ogóle tu go nie widać, nie wiem gdzie on jest. Może po prostu pojechał na wakacje i nie robi nic. Jeżeli chodzi o ten projekt, to chyba mamy wszystko z update'u. Lecimy, słuchajcie, na wycenę z Jackiem, śpieszymy się, bo już jest trzecia, do Ralfa, u którego mam robić kuchnię, kibelek i jeszcze chyba prysznic. Ale tam był konflikt wydarzeń, bo ktoś przyszedł do niego, wycenił mu kuchnię. Same szafki. Ja nie wiem, czy ja o tym już mówiłem, czy nie. Same szafki wycenił na 9000 funtów. Dobra, jest tam 8 czy 9 szafek. Czyli wychodziło mniej więcej, że cena za tą kuchnię to jest mniej więcej 1000 za szafkę? What the fuck? No ty, no tak. Ja w ogóle się nie zastanowiłem, jaka tam była kosmiczna cena, słuchajcie. To jest jakiś, nie wiem, to nie była drewniana jakaś specjalna marmurowa kuchnia, w ogóle tam nie ma blatu, tam nie ma kuchenki, tam nie ma zlewu, tam nie ma zmywarki, wyciągu do kuchni. Same szafki. Taka cena. Jak ja to usłyszałem w tamtym tygodniu, mówię, co? Ralf, chyba nie, coś jest nie tak, nie? Chyba ja muszę to sprawdzić. I umówiłem się z nim na piątek w tamtym tygodniu, żeby to potwierdzić, czy na pewno jest wszystko ok, czy ktoś go po prostu zwyczajnie nie naciąga.
On przejrzał te dokumenty i nagle chyba dotarło do niego, że coś jest raczej nie tak. Po prostu zwyczajnie jakaś szuja się trafiła, która chciała wyciągnąć pieniądze i ja jadę do niego dzisiaj, aby to wszystko dokładnie sprawdzić, więc jutro wam dam update, jaki jest werdykt. Nie wiem, czy przypadkiem nie poszukamy kuchni po prostu z innego searchu. Jeżeli wiecie coś na temat firm, które dostarczają kuchnię w miarę szybko, 4 tygodnie, myślę, że taki mniej więcej operacyjny czas, to dajcie znać, jeżeli są warci polecenia, mają jakieś takie portfolio, wiecie, twarde, które można sprawdzić, to możemy zawsze wykorzystać firmę, która działa na rynku i ją znacie i jesteście w stanie, wiecie, no może nie gwarantować, ale mieliście z nimi doświadczenia, używaliście tego suppliera i tak dalej, więc bardzo bym był wam wdzięczny. Ale taka jest przygoda i taki jest powód ogólnie tej wizyty u mnie, mojej, u tego klienta. Więc zobaczymy, jaki będzie werdykt. Poza tym co? Zgasimy światło i zmykamy stąd. Na dzisiaj już starczy. Dla mnie przynajmniej, bo dla mnie to jest pierwszy dzień po weekendzie. <laughs> Zawsze najcięższy. Oprócz czwartku. Także zobaczymy się jutro. Trzymajcie się ciepło i dozo. Obejrzyjcie sobie film z festiwalu. <laughs> Na razie. Hej.